Módlmy się za wszystkich zmarłych, których groby znajdują się na cmentarzu lub gdziekolwiek na świecie, a zwłaszcza za wszystkich poległych i ofiary ostatnich wojen, za wszystkich walczących o ojczyznę, także za spoczywającego tutaj w grobie generała Grudzielskiego. Panie Jezu Chryste, który umarłeś na krzyżu, aby przywrócić wszystkim utracone życie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który przyjdziesz sądzić i nagradzać żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który przygotowałeś swoim wiernym mieszkanie w niebie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Boże, Ty sprawiłeś, że Twój Syn zwyciężył śmierć i wstąpił do nieba. Daj wszystkim naszym zmarłym, a zwłaszcza tym, którzy polegli w obronie Ojczyzny i walczyli o jej wolność, udział w Jego zwycięstwie nad śmiercią, aby mogli na wieki oglądać Ciebie, swojego Stwórcę i Odkupiciela. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Polećmy Panu Bogu sprawę naszej Ojczyzny, wszystkich rzeczy, które się dzisiaj w niej dzieją. Prośmy o pokój dla naszego kraju, a także o ustanie pandemii, abyśmy mogli w spokoju i bezpieczeństwie żyć w naszej Ojczyźnie, o którą walczyli nasi przodkowie. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Królowo Polski, módl się za nami.